Serdecznie Was witam, moi drodzy. Z góry już dziękuję za poświęcony czas. Z racji, że maj jest miesiącem maryjnym, niebawem także kolejna rocznica objawień fatimskich i 100. rocznica urodzin świętego Jana Pawła II, chciałem Wam zaproponować taki cykl trzech katechez, które poruszają powyższą tematykę i myślę, że są ze sobą bardzo mocno powiązane. Chciałbym w ten sposób Was przybliżyć jeszcze bardziej do naszego papieża i pokazać, jak wielką rolę odegrała Maryja w życiu Karola Wojtyły, a potem Jana Pawła II. Temat pierwszej katechezy to duchowość maryjna Karola Wojtyły, Jana Pawła II. Trzeba bardzo mocno tutaj podkreślić, że lata młodzieńcze Karola Wojtyły przeżywane były w katolickiej atmosferze. To właśnie z domu rodzinnego młody Karol wyniósł ogromną pobożność i kult Matki Bożej. Jego mama Emilia, kobieta bardzo pobożna, pomimo śmierci w młodym wieku zdążyła nauczyć małego Wojtyłę znaku krzyża i modlitwy w postawie klęczącej. To ona jako pierwsza wpajała mu podstawy wiary. Wojtyła wzrastał w cieniu swojego parafialnego kościoła pod wezwaniem ofiarowania Najświętszej Maryi Panny w Wadowicach, na który zresztą spoglądał z okien swojego mieszkania. Szczególnym miejscem dla niego w kościele była kaplica Świętego Krzyża. To tam właśnie znajdował się obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Podczas wakacji Karol codziennie po południu przychodził na nabożeństwa nowenny do Matki Bożej. Trzeba dodać, że to Wadowice dla przyszłego papieża stały się miejscem, gdzie odkrywał życie, świat i innych ludzi, nieszczęście i szczęście, wiarę chrześcijańską i Kościół katolicki. Po śmierci mamy Emilii ojciec i synowie udają się wspólnie do sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej, gdzie razem proszą Matkę Bożą o opiekę nad zmarłą duszą ukochanej osoby.
Po nagłej śmierci Edmunda, który był bratem Karola, jedynym wzorem i opiekunem dla małego Wojtyły staje się ojciec, który zabiera go ponownie do Kalwarii, miejsca otaczanego przez niego ogromną czcią, którą też zaszczepia u Karola. To właśnie tam, po śmierci żony i syna, wyznaje mu: nie masz już tu na ziemi matki, ale od dzisiaj twoją matką będzie Maryja. Oddaję jej ciebie i wierzę, że zastąpi ci naszą mamę. Ojciec stanowił dla niego ogromny autorytet. Był człowiekiem bardzo pobożnym, uczestniczącym w codziennej Eucharystii wraz z synem, modlitwie porannej i wieczornej, w nabożeństwach parafialnych, a także w corocznych pielgrzymkach. Często spacerował z młodym Karolem po dróżkach kalwaryjskich, a między rokiem 1930 a 1932 zabrał go na pierwszą pielgrzymkę do sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej w Częstochowie. Młody Karol bardzo dobrze wspominał swojego ojca, w którym widział człowieka modlitwy. Tak go wspominał. Mogłem na co dzień obserwować jego życie, które było życiem surowym. Z zawodu był wojskowym, a kiedy owdowiał, stało się ono jeszcze bardziej życiem ciągłej modlitwy. Nieraz zdarzało mi się budzić w nocy i wtedy zastawałem mojego ojca na kolanach, tak jak na kolanach widywałem go zawsze w kościele parafialnym. Ale ten przykład mojego ojca był jakimś pierwszym domowym seminarium. Ta postawa ojca, jego gorliwość w modlitwie, pobożne życie, kult Matki Bożej stał się inspiracją i impulsem dla młodego Wojtyły. Przyszły papież niestety traci ojca w wieku niespełna 21 lat. Widać, że Karol zakorzenia w swoim życiu wartości chrześcijańskie, postawy i przykłady wyniesione z domu i będzie je praktykował oraz kontynuował potem jako kapłan, biskup i papież.
Wiemy, że gdy Karol miał 10 lat, po przystąpieniu do swojej pierwszej komunii świętej otrzymuje szkaplerz. Został on podarowany mu przez ojca Sylwestra, jednego z zakonników. Noszenie szkaplerza należy do tradycji karmelitańskiej. Odtąd Wojtyła, również później jako ksiądz, biskup, wreszcie papież, będzie nosił szkaplerz z sukna, do którego, podobnie jak i do różańca, będzie przywiązywał ogromną wagę. Jego rozwój duchowy dokonuje się właśnie u karmelitów bosych, w klasztornej kaplicy na górce, gdzie Wojtyła już za młodu często przychodził, by się modlić i spowiadać. To właśnie kościół parafialny i klasztor formował oraz kształtował pobożność maryjną Wojtyły aż do egzaminu maturalnego. Karol już jako dziecko słuchał godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. A gdy zaś uczęszczał do państwowego gimnazjum imienia Marcina Wadowity, codziennie przed lekcjami odmawiał wraz też z innymi uczniami krótką modlitwę. I to właśnie w tej szkole poznał dwóch księży, księdza Figlewicza i księdza Zachera, którzy najpierw uczyli go religii, a później też odegrali znaczącą rolę w jego formacji. Wojtyła w szkole był postrzegany jako dobry uczeń, dobry kolega, dobry syn, dobry ministrant, świetnie umiejący pogodzić naukę, grę w piłkę i modlitwę, cieszący się autorytetem wśród kolegów, opiekujący się słabszymi. W 1932 roku katechetą Karola zostaje ksiądz Edward Zacher, który w 1935 roku zachęcił go do bycia członkiem Sodalicji Mariańskiej, Stowarzyszenia Dzieci Maryi. W latach 1936 do 1938 Wojtyła był nawet przewodniczącym owego stowarzyszenia. Ksiądz Zacher wspomina go jako tego, który dziennie rano chodził do kościoła i służył przy ołtarzu z wielką powagą i poświęceniem. I dlatego też potem ksiądz Zacher powierzył mu funkcję, formację innych ministrantów.
W roku 1940 podczas Wielkiego Postu Wojtyła uczestniczy w rekolekcjach młodzieżowych prowadzonych przez księży Salezjanów w kościele świętego Stanisława Kostki na Dębnikach. Tam też po rekolekcjach ksiądz Jan Mazerski, profesor, biblista, wychodzi z inicjatywą kontynuowania spotkań w niedzielę w tymże kościele. Karol zaczyna uczestniczyć w tych spotkaniach, które z czasem zostały nazwane żywym różańcem. Gdy w roku 1943 następuje wywózka mieszkańców budynku Salezjan przez niemiecką policję, prowadzenie różańca spoczęło na świeckiej osobie Janie Tyranowskim, z którym Karol dużo rozmawiał o teologii. Wpłynął on na jego sposób pojmowania nabożeństwa do Matki Bożej, który uległ, byśmy powiedzieli, pewnej przebudowie. O ile dawniej, tutaj cytuję, byłem przekonany, że Maryja prowadzi nas do Chrystusa, to w tym okresie zacząłem rozumieć, że również i Chrystus prowadzi nas do swojej Matki. Różaniec stanowił ważne miejsce w życiu Wojtyły. Po krótkim czasie Karol wraz z Mieczysławem Malińskim zaczynają prowadzić dwa z żywych różańców. Jego życie modlitewne, przesiąknięte kultem maryjnym, jest widoczne nawet w pracy w fabryce chemicznej w Borku Fałęckim, gdzie w każde popołudnie przerywał pracę, aby odmówić modlitwę Anioł Pański. 10 września 1950 roku ksiądz Karol Wojtyła prowadzi swoją pierwszą pielgrzymkę parafialną do sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej, do której zresztą z ojcem, a potem już sam tak często pielgrzymował jako kapłan, biskup i papież. Moi drodzy, takim duchowym wzorem pobożności maryjnej stał się dla Karola Wojtyły święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, autor wielkiego dzieła pod tytułem Traktat o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Książka ta bardzo mocno wpłynęła na proces kształtowania się u przyszłego papieża właśnie pobożności maryjnej. Dzięki niej Karol odkrył, dlaczego Kościół 3 razy w ciągu dnia odmawia Anioł Pański i jak bardzo ważne są słowa zawarte w tej modlitwie.
Naznaczenie maryjną pobożnością szczególnie widać, gdy młody Wojtyła rozpoczyna swoją drogę kapłańską. Przyszły papież już na swoim obrazku prymicyjnym umieszcza wizerunek Maryi oraz słowa pochodzące z Pisma Świętego, z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Jak wiemy, są częścią Magnificat, uwielbienia Boga przez Maryję. Po nominacji na biskupa przez Piusa XII warto tutaj zaznaczyć, że ksiądz Wojtyła miał wtedy 38 lat. 4 lipca 1958 roku Karol na swoim herbie biskupim, herbie chrystocentrycznym, pod krzyżem z prawej strony na dole umieścił dużą literę M, która oznaczała oczywiście Maryję. Zawierało się w niej jego motto maryjne Totus tuus. Ten zwrot jest skrótem pełniejszej formuły zawierzenia Matce Bożej, która brzmi: Totus tuus, ego sum, et omnia mea tua sunt, accipio te in mea omnia, prebe mihi cor tuum Maria, czyli cały Twój jestem i wszystko moje jest Twoje. Daj mi serce Twoje, Maryjo. Wtedy to biskup Karol, wybierając Maryję, uczynił ją matką swojego kapłaństwa. Autorem zresztą tej krótkiej modlitwy jest święty Bonaventura. Natomiast została ona rozpowszechniona we wspomnianym dziele świętego Ludwika de Montfort. Zafascynowany dziełem świętego Ludwika, Wojtyła zrozumiał, że nabożeństwo do Najświętszej Pani jest chrystocentryczne, oddanie się Bogu przez Maryję. A idąc głębiej, można stwierdzić, że jest zakorzenione w trynitarnej tajemnicy Boga, związane z misterium wcielenia i odkupienia. Wojtyła jako arcybiskup krakowski zachowa ten sam herb wraz z mottem. 8 marca 1964 roku powiedział: Pragnę być zjednoczony z Chrystusem we władzy kapłańskiej i pracy pasterskiej poprzez Jego Matkę Maryję.
Jestem od dawna przeświadczony, że jest nam bardzo trudno pojąć tajemnicę Chrystusa bez Jego Matki. I dlatego pragnę przede wszystkim osobiście ją zgłębić i następnie wprowadzić także was poprzez Maryję w tajemnicę odkupienia, abyście wszyscy mogli z pełną odpowiedzialnością wypełnić dane nam przez Chrystusa zadanie zbudowania ciała mistycznego, którym jest Kościół, i stania się prawdziwymi naśladowcami Chrystusa. Moi drodzy, gdy Karol Wojtyła 16 października 1978 roku został wybrany na stolicę Piotrową, jako Jan Paweł II dalej nie zmieniał swojego herbu ani motta. Zaraz po wyborze na papieża z balkonu Bazyliki Świętego Piotra wyznał, że przyjął go w duchu całkowitego oddania się Chrystusowi i zawierzenia Matce Bożej. Stojąc przed zgromadzonym tłumem, pragnął wyznać naszą wspólną wiarę, naszą nadzieję i naszą ufność wobec Matki Chrystusa i Matki Kościoła. Następnego dnia podczas swojego pierwszego orędzia papież powiedział, cytuję: w tej godzinie pełnej trudności i budzącej niepokój mogę jedynie z synowskim oddaniem zwrócić się ku Maryi Pannie, która w tajemnicy Chrystusa zawsze żyje i działa jako matka, i powtórzyć te słowa, totus tuus, które przed 20 laty w dniu sakry biskupiej wpisałem w moje serce i do mojego herbu. Moi drodzy, pierwszy rok pontyfikatu Jana Pawła II wskazuje już, jak bliska jest jego sercu Matka Boża. Ta miłość wyrażała się w pielgrzymkach do sanktuariów maryjnych Guadalupe, Loreto, Częstochowa. W czasie 25 lat swego pontyfikatu papież odbył około 100 podróży do sanktuariów maryjnych, w tym do francuskiego Lourdes, portugalskiej Fatimy, rzymskiej Santa Maria Maggiore, belgijskiej Banneux, hiszpańskiej Covadonga czy irlandzkiego Knock. Po zamachu 13 maja 1981 roku, w którym dopatruje się cudownego uratowania życia w Matce Bożej Fatimskiej, orędzie przekazane przez nią Trójce Pastuszkom staje się częścią papieskiego programu. Jan Paweł II dokonuje kilku aktów zawierzenia świata Maryi.
Ważny jest zwłaszcza ten z 8 października 2000 roku, gdzie przed figurą Matki Bożej Fatimskiej zawierzył przyszłość świata i Kościoła Królowej Niebieskiej. Trzy pielgrzymki do Portugalii, do Matki Bożej Fatimskiej w 1982 roku, w 1991 roku i w 2000 roku, w którym zresztą wyniósł na ołtarze dwoje pastuszków, Franciszka i Hiacyntę, oraz ujawnił trzecią część tajemnicy fatimskiej, pokazując, jak kluczową rolę odgrywała w jego życiu i pontyfikacie właśnie Matka Boża. 3 marca 1979 roku zapoczątkował w Rzymie modlitwę różańcową, odmawianą w każdą pierwszą sobotę miesiąca o godzinie 20:30. Natomiast 8 grudnia 1981 roku w Rzymie w godzinie modlitwy Anioł Pański Jan Paweł II poświęcił mozaikę ścienną z wizerunkiem Matki Bożej, Matki Kościoła, znajdującą się w skrzydle Pałacu Apostolskiego po prawej stronie od bazyliki. Ponadto też Jan Paweł II miał w zwyczaju obdarowywać swoich gości różańcami. 7 czerwca 1987 roku Jan Paweł II w uroczystość zesłania Ducha Świętego inauguruje rok maryjny, który kończy się 15 sierpnia 1988 roku w uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Zaś 13 maja 1991 roku podczas swojej podróży do Portugalii Jan Paweł II podziękował Maryi za jej opiekę i uratowanie życia podczas zamachu. Wyznał wtedy: byłaś mi matką zawsze, a w sposób szczególny 13 maja 1981 roku, kiedy czułem przy sobie Twoją opiekuńczą obecność. 8 grudnia 1996 roku ze swojego okna Pałacu Apostolskiego papież pobłogosławił około 250 ikon i wizerunków przedstawiających Matkę Najświętszą zgromadzonych na placu Świętego Piotra.
W 1997 roku środowe katechezy papieskie były poświęcone kultowi Matki Bożej, który jednocześnie jest związany z czcią oddawaną Jezusowi Chrystusowi. Cześć, którą człowiek oddaje Matce Boga i ludzi, prowadzi do uwielbienia Trójcy Przenajświętszej. Przez Maryję do Jezusa. Te chrystocentryczne stwierdzenie pokazuje kierunek duchowości maryjnej. Miłość do Matki Bożej zaowocowała wydaniem licznych dzieł, takich jak encyklika Redemptoris Mater, list apostolski Mulieris Dignitatem czy Rosarium Virginis Mariae, w którym papież pragnie rozkrzewić modlitwę różańcową, zwłaszcza u młodych ludzi, oraz dołącza do tajemnic różańca nowe tajemnice światła. W Tertio Millennio Adveniente Jan Paweł II ukazuje Maryję jako tą, która dla wszystkich ludzi powinna być wzorem miłości i służby Bogu. Papież naucza, że Maryja prowadzi dziś ludzkość pewną drogą do Zbawiciela i jest dla chrześcijan wkraczających w kolejne tysiąclecie gwiazdą przewodnią w drodze do Ojca, która jest drogą autentycznego nawrócenia. Wezwanie Maryi, moi drodzy, jest swoistym apelem o budowanie cywilizacji miłości, powrotu do chrześcijańskich wartości, o które tak bardzo w swoim pontyfikacie zabiegał Ojciec Święty Jan Paweł II. Karol Wojtyła umiera 2 kwietnia 2005 roku, w pierwszą sobotę miesiąca, w dniu, w którym Kościół w sposób szczególny czci Matkę Najświętszą, niepokalane serce Maryi. I myślę, że tutaj nie było przypadku. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Matko Boża Fatimska, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Dziękuję za Waszą uwagę.